Witam serdecznie w nocy. Jeszcze nie śpię, ale zaraz idę. Moim planem będzie raczej wyrobić tyle filmów, żeby wyrobić do czterech tysięcy godzin, bo mam bliżej niż do dziesięciu milionów wyświetleń w shortach. Co do pogody, utworzył się wir polarny, słaby, bo słaby, ale prawdopodobnie nam się utworzył wir polarny. Oczywiście nie wiem na sto procent, bo odczyty modeli numerycznych nie są zawsze w stu procentach pewne. Pogoda szykuje się taka, że jutro ma wiać, może w drugiej części padać deszcz, w sobotę ma padać. Gdzieś tam punktowo w Polsce zachodniej, centralnej i południowej, a później także wschodniej może zagrzmieć. Ale nie będą to jakieś zjawiska mocne, po prostu będzie to ala takie jesienne burze. Według amerykańskiej prognozy AccuWeather, i wcale by mnie to nie zdziwiło, jakby już pod koniec października przyszły pierwsze przymrozki, czy tam połowa, koniec października pierwsze przymrozki, a na przykład początek listopada, połowa listopada pierwsze opady śniegu, to wcale bym się nie zdziwił. Piszcie, jaka według Was będzie zima, komentujcie, lajkujcie i widzimy się wkrótce. Cześć! Filmy i zdjęcia z aparatu będą dopiero w poniedziałek po moim powrocie ze Śląska. Pozdrawiam ze Śląska. Cześć!